Szanowni Państwo, witam w kolejnym odcinku naszych podcastów. Za oknem wiosenna aura, która sprawia, że sezon budowlany już ruszył w pełni. Na budowach dużo się dzieje, jak zawsze na budowie harmonogramy są napięte, terminarz jest bardzo ważny i w takich okolicznościach no, chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tym, co najważniejsze na budowie i co można przy tym tempie pracy, przy napiętych harmonogramach gdzieś zgubić, a mianowicie o bezpieczeństwie pracy, o bezpieczeństwie na budowach, no i o naszym zdrowiu, życiu, o zdrowiu, życiu naszych pracowników, współpracowników. Do tej rozmowy zaprosiłem pana Piotra Kledzika, prezydenta Porozumienia dla Bezpieczeństwa w Budownictwie. Dzień dobry, panie Piotrze, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam panie Michale.
Panie Piotrze, zaczynając naszą rozmowę, <clears throat> tak, Porozumienie zrzesza największe firmy wykonawcze, Porozumienie dla Bezpieczeństwa w Budownictwie zrzesza największe firmy wykonawcze działające na budowach tutaj w naszym kraju, co pozwala Państwu szeroko widzieć i monitorować sytuację pod względem bezpieczeństwa na budowach. Potocznie mówi się, uważa się, że budownictwo jest branżą o dużej, wysokiej wypadkowości. Proszę mi powiedzieć, czy to jest rzeczywiście prawda, czy tak sytuacja wygląda? Jak pan to ocenia?
To jest prawda, ale nie do końca. Ściślej mówiąc, to była prawda. 12 lat temu, kiedy to nasze porozumienie zostało zawiązane przez kilku członków założycieli, rzeczywiście byliśmy na niechlubnym końcu albo byliśmy liderem w statystykach wypadkowych. Byliśmy liderem jako budownictwo. Przez te wszystkie lata, w których jesteśmy razem i aktywnie staramy się wspierać działania poszczególnych firm, ale też nadawać pewnego rodzaju standardy, udało się nam uciec w Polsce z niechlubnego podium, już na nim nie jesteśmy, ale także coraz lepiej to wygląda, kiedy spojrzymy na kraje europejskie czy kraje podobne nam. Także z tego punktu widzenia no jest już nieźle, natomiast no, nie zasypujemy gruszek w popiele i wydaje się nam, że jesteśmy gdzieś w połowie drogi, a może być znacznie lepiej. I to jak lepiej i dlaczego lepiej, jak zrobić, żeby było lepiej, wypełnia treść działań naszego porozumienia. Jednym z takich idei, którą ostatnio wprowadzamy dosyć silnie, to jest Tydzień Bezpieczeństwa, to już od kilku lat, ale ostatnio on nabiera szczególnego wrażenia, szczególnego wydźwięku, dlatego że wydaje się nam, że dalsza poprawa tych statystyk jest możliwa tylko poprzez już proaktywną politykę wszystkich firm, ale także pracowników. Czyli ta kultura bezpieczeństwa, to współdziałanie z pracodawcą może spowodować, że te wskaźniki dalej opadną i będziemy mieli jeszcze lepsze grafy i będziemy mogli się tym niejako chwalić. To nie jest tylko też chwalenie, ale też wymierna różnica i wymierna zyski, jeżeli chodzi o naszą pracę. Czyli niebezpieczeństwo kosztuje, tylko jego brak.
Panie Piotrze, ja tak przyglądam się jeszcze temu wykresowi i pan tutaj mówi o chwaleniu się, natomiast ja uważam, że tak, chyba należy się tym chwalić i tutaj zasługuje to na ogromne gratulacje, bo ten postęp w ostatnich kilkunastu latach no jest imponujący i tutaj na tle europejskim myślę, że to, co pan pokazał, budownictwo polskie wypada bardzo, bardzo solidnie, tak, jeśli chodzi o bezpieczeństwo już, ale tak też cofam się trochę pamięcią lata wcześniejsze. Wszyscy pewno znamy, kojarzymy sceny z filmu 40-latek, gdzie tam mnóstwo było scen pokazywanych na budowie. Tutaj pan mówi o wynikach, które osiągnęliśmy w przeciągu kilkunastu lat, ale rozumiem, że budownictwo, zarządzanie na budowach musiało w jakiś sposób ewoluować i to znacznie ewoluować, więc że te sceny, które pamiętamy z tego serialu, to już jest zamierzchła przeszłość i nie chcielibyśmy z tym mieć już nigdy więcej do czynienia. Pan mógł powiedzieć, to co się zmieniło takiego na budowach istotnego, że to bezpieczeństwo tak się poprawia i świetnie, że się poprawia. Jeszcze raz no, zasługuje to na ogromne gratulacje.
Budownictwo to zawsze będzie w jakiejś mierze improwizacja. W budownictwie każdy obiekt, każda budowa, każda realizacja jest inna. Jest w innym miejscu, w innym czasie, są inne założenia geologiczne, projektowe i tak dalej, i tak dalej. I dlatego tak trudno jest wypracować jednolite standardy. Ale Porozumienie właśnie taki cel sobie wyznaczyło. Od dłuższego czasu realizujemy założenia, w których nasi specjaliści próbują znaleźć bezpieczną przyszłość i bezpieczne regulacje, które spowodują, że całość procesu budowlanego będzie bardziej przewidywalna. Próbujemy lepiej wyposażać stanowiska, próbujemy organizować lepiej pracę, próbujemy myśleć proaktywnie, próbujemy stosować zabezpieczenia, które będą za nas myślały, ponieważ często, i tutaj muszę to powiedzieć z wielkim smutkiem, te wypadki wynikają z jakiegoś takiego nagłego zaćmienia, z jakiejś nadmiernej rutyny, która się nagle pojawia i nie jesteśmy w stanie bez zmiany takiego myślenia, że to jest passé, że tak się zachowywać nie można, że nagłe przyspieszanie pracy, jakby odrzucając zasady bezpieczeństwa, będzie złe.
Dziękuję bardzo. Tutaj chciałbym nadmienić, zanim zadam panu kolejne pytanie, bo już mi się ciśnie na usta, natomiast Stowarzyszenie Producentów Betonu Towarowego również dołącza i dołączyło do kampanii Bezpiecznego Tygodnia i stale współpracuje z Porozumieniem dla Bezpieczeństwa w Budownictwie. Także też w naszych intencjach i naszym głównym priorytetem jako stowarzyszenia i producentów betonu no są kwestie zapewnienia bezpieczeństwa naszych pracowników, naszych współpracowników, pracowników budów, którzy z nami współpracują chociażby przy rozładunku mieszanek betonowych, także to jest no, cały, ja bym to nazwał, łańcuch osób, stanowisk, czynności, które muszą spełniać te standardy, muszą mieć odpowiednią świadomość, kulturę bezpieczeństwa, oczywiście standard wyposażenia, przeszkolenie, żeby te prace wykonywać bezpiecznie i tak jak było też już powiedziane, Też tutaj naszą intencją jest zero zdarzeń wypadkowych, zero wypadków, zero uszczerbków zdrowia przy pracy jako ten nasz główny, najważniejszy priorytet. Ale jeszcze przechodząc dalej do pytania, które mi się ciśnie na usta, panie Piotrze, dużo się mówi o pracownikach chociażby zza wschodniej granicy pracujących na naszych budowach. I proszę mi powiedzieć, jak sobie radzicie z tą grupą osób, która jest, no, powiem, dosyć liczna albo nawet bardzo liczna na naszych budowach, gdzie pewno i kwestie kulturowe, mentalności, świadomości są jednak inne niż naszych pracowników. Czy tutaj pan widzi jakieś duże rozbieżności, różnice w kwestiach właśnie podejścia do bezpieczeństwa?
Najpierw odniosę się jeszcze do pańskiej wypowiedzi. Rzeczywiście wypadki, które powstają przy rozładunku materiałów, stanowią znaczną część tych statystyk wypadkowych, które jeszcze niestety posiadamy. Drugą taką grupą to są na przykład wypadki na wysokości. No i tutaj jakby w tych dziedzinach również staramy się proaktywnie zamykać możliwości powstawania następnych tego typu zdarzeń. Kolejny element, który jest niebezpieczny i który próbujemy rozwikłać tutaj przy udziale bardzo aktywnym inwestora, to są wypadki komunikacyjne. I tutaj pragnę powiedzieć, że mamy doskonałą, to chcę z pełną mocą powiedzieć, współpracę z Generalną Dyrekcją, która w pełni nas wspiera i razem próbujemy realizować standardy, które będą i obowiązują już na niektórych przetargach czy realizacjach Generalnej Dyrekcji, tak aby podnieść ten poziom bezpieczeństwa. A odnosząc się do pańskich słów o cudzoziemcach, rzeczywiście tak jest. To już jest procent znaczny. Powiem więcej, z uwagi na konflikt za wschodnią granicą poszukiwania są coraz dalsze i coraz więcej egzotycznych kierunków wspiera polski rynek budowlany i tak będzie. Niestety nie posiadamy dzisiaj aktywnego systemu kształcenia szkół zawodowych i budownictwo traci na popularności wśród rodzimych pracowników, jest ich po prostu za mało. W związku z tym firmy sięgają po pracowników zza wschodniej granicy, a czasem również dalej. Pojawiają się Hindusi, pojawiają się Filipińczycy, nawet pracownicy z Afryki ostatnio. Ci pracownicy mają bardzo różne poziomy wykształcenia, ale generalnie zawsze występuje bariera językowa. Ta bariera językowa powoduje, że pozornie niegroźne sytuacje na budowie mogą stać się krytyczne w kilka chwil. Stąd też są zalecenia naszego porozumienia, żeby na budowach, gdzie występują pracownicy zagraniczni, drogi ewakuacji, a także wszystkie inne polecenia obrazkowe, że tak powiem, które są, były w dwóch językach, czyli były wywieszone w języku polskim oraz tym, którym operują pracownicy. Również nadzór, i tutaj ogromna jest rola nadzoru liniowego, który ma obowiązek też porozumiewać się w sposób jednoznaczny z tego rodzaju pracownikami. To jest też rola poszczególnych firm i organizacji pracy, jak sobie to ustalą. Natomiast nie ma innej drogi, ponieważ, jak pan słusznie zauważył, to jest dzisiaj dosyć duży już procent, bardzo znaczący. Ja myślę, że on się będzie tylko z biegiem lat zwiększał jeszcze. I jeżeli zapomnimy o tej grupie, w cudzysłowie, zapomnimy o tej grupie pracowników, to te nasze statystyki ani drgną dalej.
Ja myślę to, co Pan mówi, że mamy kilka punktów wspólnych, jeśli chodzi o zabezpieczenie, o zapewnienie bezpieczeństwa, tak, pracownikom, bo ten aspekt pracowników obcokrajowców również dotyczy nas jako producentów betonu, chociażby w transporcie betonu, tak i kierowców betonowozów. I też chyba największym tym punktem wspólnym, o którym mówimy, to jest rzeczywiście transport i rozładunek mieszanki betonowej na budowę, bo jeśli chodzi o wypadkowość na terenie wytwórni betonu, to tutaj występują one, te zdarzenia bardzo, bardzo rzadko, tak, jeśli chodzi od strony technicznej, zabezpieczeń technicznych i całych procedur związanych z wytwórnią, jak postępować ze sprzątem, jak bezpiecznie wykonywać pracę, to tutaj też poczyniliśmy duży postęp i te stanowiska pracy, te zadania, które są wykonywane na wytwórni, są w mojej opinii już bardzo, bardzo dobrze zabezpieczone. Największe problemy, które mamy, to jest właśnie transport po drogach publicznych i tutaj <clears throat> niestety dochodzi ciągle do przewróceń betonomieszarek które mogą być bardzo, bardzo tragiczne w skutkach zarówno dla kierowcy betonowozu, jak również dla użytkowników trzecich drogi. Niestety to jest najczęściej kwestia związana z brawurą podczas jazdy, z przekraczaniem przepisów ruchu drogowego. No i fizyka, tak? Środek ciężkości pojazdu jest dosyć wysoko, do tego obroty bębna i niejednokrotnie ta fizyka wygrywa z rozsądkiem ludzkim. Drugi element, który właśnie gdzieś tam wspólnie myślę, te wspólne pola, które ja identyfikuję, to jest już rozładunek mieszanki betonowej na budowach. Pan powiedział, że najczęściej na budowach dochodzi do wypadków właśnie przy rozładunku, przeładunku materiałów. My też tak to identyfikujemy, że czy kierowcy betonowozów, czy operatorzy pomp wykonują bardzo dużo czynności na budowie przy rozładunku. Warunki na budowie się zmieniają, czy to miejsce, w którym się rozładowuje, czy oświetlenie. Do tego pracownicy muszą chociażby wejść, zejść z samochodów, wyczyścić je po rozładunku. I tych czynności jest dosyć dużo. Niestety dzieje to się zazwyczaj w bardzo szybkim tempie i to jest element, nad którym my pracujemy i tutaj chcemy ograniczać tą wypadkowość w tych aspektach. Stąd też nasz udział w pracach Porozumienia dla Bezpieczeństwa w Budownictwie i kampania Dobry Transport, którą zainicjowaliśmy kilka lat temu. I tutaj wraz z Porozumieniem wypracowaliśmy standardy dobrego, bezpiecznego wykonywania pracy na budowie rozładunku betonu i myślę, plus jakby również kwestie związane z odpowiednim wyposażeniem technicznym pojazdu i stanem technicznym, wszystkimi tymi rzeczami, które decydują o bezpieczeństwie. I myślę, że to również przyniesie efekty i będzie zbliżało nas do tego celu, że kiedyś może na tych statystykach zobaczymy po prostu zero i to jest moim zdaniem wynik oczekiwany przez wszystkich i taki, który powinien być, tak? Do pracy przychodzimy po to, żeby ją wykonać, a nie żeby stała się nam krzywda czy komuś z naszych współpracowników, więc tutaj tak bym to podsumował. Ja mam jeszcze, panie Piotrze, jedno pytanie.
Ja powiem tak, może jedno zdanie. Rzeczywiście to jest tak i trudno, żeby było inaczej, że no, te branże są, że tak powiem, pokrewne i zawsze będą powiązane, ponieważ jedna bez drugiej praktycznie no, nie istnieje. Nie wyobrażam sobie dzisiaj, pomimo rozkwitu pomysłów na budownictwo drewniane na przykład, bądź też stalowe, jakieś lekkie konstrukcje, żebyśmy nie zabetonowali fundamentu chociażby. No i dlatego to zawsze będzie, tak? Także ta współpraca jest konieczna, wskazana. Rzeczywiście te wypadki z dwóch grup, tak, komunikacyjne i rozładunkowe, to są wypadki, nad którymi musimy zdecydowanie pracować, a one stanowią cały czas gro. To jest naprawdę jedna z głównych grup i my mamy taką tradycję trochę smutną, ale jednak robimy to. Na posiedzeniach komitetu, które mam przyjemność prowadzić, omawiamy sobie każdy wypadek. Każdy wypadek jest omawiany przez prezesa, który niestety miał to nieszczęście i na jego budowie zdarzył się ten wypadek śmiertelny. I omawiamy wszystkie działania, jak doszło do tego wypadku i jakie działania podjęliśmy, czy firma podjęła po wypadku i co jeszcze należałoby zrobić, jak to wpływa na nasze działania w przyszłości. Proszę zwrócić uwagę, że na bezpieczeństwie znają się wszyscy. Tak? I na budownictwie również. I te nasze budowy rozrzucone są po całym kraju, każdy gdzieś tam zobaczy jakiś nieporządek, coś się dzieje i mamy złą opinię. My musimy pracować na taki trochę, i to może powiem górnolotnie, na etos budowniczego, który gdzieś się zagubił i być może skądinąd bardzo dobra komedia 40-latek trochę negatywnie wpłynęła też na etos budowniczego, bo Maliniak jaki był, każdy wie. Tutaj może taka krótka dygresja na koniec. Kilka lat temu jako firma weszliśmy do Norwegii. Norwegia to jest kraj, który jest gdzieś w topie statystyk bezpieczeństwa, no i jest też postrzegany w ten sposób. Tak? Wszyscy mówimy, że bezpieczeństwo na budowach Skandynawii jest wzorcowe. Myśmy wchodząc na tę realizację jako generalny wykonawca troszeczkę bali się tego, czy sprostamy, czy podołamy. Okazuje się, że wszystkie systemy czy sposób prowadzenia prac był adekwatny i nie było żadnych różnic. W zasadzie nie mieliśmy się i nie mamy się czego wstydzić. Często różnica pomiędzy budowami czy postrzeganiem budowania w Skandynawii a w Polsce polega na tak zwanej percepcji. Tak? To, co tutaj jest sexy, czyli przyspieszenie kosztem bezpieczeństwa, gdzieś w Skandynawii jest passé. Tak nie wolno robić, bo to powoduje niepotrzebne zagrożenie. I tego się trzymajmy. Jeżeli będziemy budować bezpiecznie, jeżeli budowanie bezpieczne będzie trendy, to te statystyki będą dalej spadać. Także ja dziękuję, bardzo się cieszę na dalszą współpracę, bo myślę, że jest jeszcze wiele szczegółowych miejsc, ale i ogólnie, gdzie możemy razem podziałać, żeby tę kulturę i to bezpieczeństwo podnieść na naszych realizacjach.
Panie Piotrze, przychodzi mi na myśl kolejne pytanie. Jako porozumienie osiągnęliście bardzo dużo, redukując wypadkowość na budowach. Jakie kolejne działania planujecie, ażeby poprawić tą sytuację, bo wydaje mi się, że każde kolejne ograniczenie jest pewno coraz trudniejszym wyzwaniem. Co pan tutaj widzi, planuje, co można jeszcze zrobić?
No rzeczywiście jesteśmy gdzieś po środku drogi, musimy iść dalej. I wydaje się, że najważniejszym problemem jest to, żeby ta kultura bezpieczeństwa, postrzeganie bezpieczeństwa na budowach zeszło niżej. Stąd też taka idea, która się nazywa Tydzień Bezpieczeństwa na naszych budowach. I to ona już nie jest nowa, robimy to co roku. Ta inicjatywa ma na celu zejście z tymi wszystkimi ideami, pokazanie ich na żywo na wszystkich naszych realizacjach. To jest ogromne przedsięwzięcie organizacyjne, ponieważ na wszystkich budowach członków naszego porozumienia mają miejsce wydarzenia. Na wszystkie te budowy jeżdżą prezesi, członkowie zarządów poszczególnych organizacji i mówią o tym, jak to jest ważne, starając się zmieniać postrzeganie. W tym roku mówimy stop ma moc, tak? Czyli takie hasło, w którym mówimy, że nie wolno, non possumus, nie chcemy, żebyście się zgadzali na przyspieszenie, na jakieś korzyści kosztem bezpieczeństwa. Uważam, nie narażam siebie, ale też nie narażam innych.
Dziękuję panie Piotrze za rozmowę. Ja tutaj ze swojej strony deklaruję jak najbardziej chęć współpracy i dołożymy wszystkich starań i wysiłków, żeby przynajmniej te nasze obszary wspólne, które mamy tak na budowie, jak najlepiej nimi zarządzać, w nich pracować, żeby w nich było po prostu bezpiecznie i nie dochodziło do wypadków. Gratuluję wyników, które Państwo już osiągnęliście i życzę powodzenia w dalszych działaniach. I serdecznie zapraszam wszystkich do obejrzenia tego odcinka podcastu i zapraszam na kolejne odcinki, które już wkrótce i są właśnie w przygotowaniu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.